Z tej strony Alvaro, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta, jak widać. Jak zauważyliście, zebrałem sobie już trochę drzewa, żeby was nie, nie zanudzać. Dzisiaj spróbujemy znaleźć jakieś miejsce, żeby się tam osiedlić. No. Jak jeszcze nie zostawiliście subs- jak jeszcze nie zostawiliście subskrypcji na tym kanale, to w tej chwili wpadajcie na mojego Instagrama, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, to będzie więcej Minecrafta na tym kanale. I pytajcie i piszcie w komentarzu, z kim mam jeszcze nagrać Minecrafta. A może zrobimy serię, że gram z widzami. O, to może być dobry pomysł. A jak to zostawicie dwadzieścia łapek w górę, to zrobię taką serię. Jak zostawicie dziesięć łapek w górę, wpada od razu kolejny film na mój kanał. Dobra, nam się shit ten zrespił. Jest zrespił. Stworzył. Bo nie musimy schodzić do kopalni po węgiel. A to jest najważniejsze. Może nie w Minecrafcie, ale jest jedno z ważniejszych. Bo bez niego byśmy nic nie przytopili. Żelaza byśmy nie zdobyli. Znaczy nie zdobyli, tylko byśmy nie, nie mogli przepalić tego żelaza. Tu widzę jeszcze. Dobra. <clears throat> To jak mówiłem, dzisiaj sobie poszukamy miejsca na domek. Na osiedlenie się tam. E, może nagram z... No, no właśnie, napiszcie, z kim mam nagrać. To może z kimś wtedy nagram. Na razie gram w sam. No. Dobra, pozbieramy sobie jeszcze tego kobla. O nie. To jest wersja jeden jedenaście. Taki minus tego, nie? Masakra, mówię wam. Się tak męczyłem, żeby zainstalować tego jeden czternaście. jeden czternaście cztery. Ale mi coś, mój telefon jakoś szwankuje i tylko mi wchodzi wersja jeden jedenaście. Mówię wam. Masakra, nie? Dobra, zrobimy sobie kamienne rzeczy jakieś. Kilof mam, sikierkę. Mieczyk mam. Znowu łopaty nie mam. Dobra, mam. Na razie sobie dobrze to zrobimy tutaj. O. Wrócimy. Teraz tak. To tu. To tu. To tu. Gdzie jest ta łopata? Co ja łopaty nie zrobiłem? O, dobra, mamy. Pochodnie.
dwanaście? Nie, to jeszcze skrzynka. Dobra. Parę pochodni czterdzieści. Powinno starczyć. Dobra, zbieramy ten crafting. I pójdziemy na chwilę do kopalni, może tam coś znajdziemy. I zbiorę sobie jeszcze to drewno. To jasne. Dobra. O, szybko się zbiera, a nie. No, ale wiecie. To z końcówkami, nie. Dobra. O, ale mi głód spadł. Dobra, szybko, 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 szybko. O, ale ciemno. Dobra, idziemy. Ostatnio, jak grałem, to nie mogłem nic znaleźć żelaza. O, żelazo. Dobra, jest pierwsze żelazo. Pierwsze dwa. Pierwsze trzy. Cztery. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Dziesięć żelaza mamy. Na start? To w sumie dobrze. Ale wielka kopalnia. O, kolejna. Dobra. Zejdziemy sobie. Tu. O, tu jest rozdwojenie. Dobra, to zbiorę jeszcze tamte żelazo. Wejdziemy na górę. Przypalimy to żelazo i zaczniemy szukać domku. Miejsca na domek. Może by się tak z wiosce osiedlić? Nie wiem. Dobra. O. Już prawie pierwszy level mamy. Całkiem. O, pierwszy level właśnie. No. A i napiszcie, w jakie gry jeszcze mam zagrać. Czym... W jakie gry mam grać. Znaczy będę... Jakie gry będę chciał grać. <laughs> Jeszcze raz. Dobra. I napiszcie w komentarzu, jakie gry jeszcze chcieliście... Jakie gry byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Dobra, szybko, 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 szybko. Bo się noc zaraz robi. Musimy jeszcze owce znaleźć. Żeby sobie szybko zrobić łóżko i wtedy byśmy mogli się przespali w łóżku. Dobra, ile mamy tego węgla? siedemnaście? Dobra, to trzyma tutaj. Dobra, wychodzimy na powierzchnię szybko. I lecimy. Nie wiem. Tam widziałem... Dobra. Dobra. To pójdziemy chyba w tą, tamtą stronę. Tamtą. Tam jest woda.
Czekajcie, to ten. O. Napiszcie w komentarzu, czy mam fajny skin, czy nie za bardzo. Mi się on strasznie podoba. Robiłem go, nie wiem, z godzinkę. Ale mi się tak strasznie podoba. Wow. Teraz wam go pokażę od tyłu. Option, op, option. Tak wygląda on od tyłu. Tak się oto prezentuje. O. Dobra, wracamy do zwykłej pozycji. Nie tym, tym, o. Dobra. I lecimy w tamtą stronę. Już się ściemnia, o nie. Szybko, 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 szybko. Dobra, to jakaś woda. O nie. Tam jest pustynia. Jest owca. Jest jedno. Wiecie, jaki jest jeszcze, jeszcze minus? Z owcy nie wypadają mięso. Właśnie też nie wiem czemu taka wersja mięso nie wypada. Ja aktualnie gram na wersji jeden jedenaście. Wiem, że się powtarzam, ale nie wiem, czy to mówiłem już, czy nie. Dobra, zjemy sobie też szybko mięso. Dobra, mamy to. Lecimy dalej. Mamy jedną wełnę, jedną. Potrzebujemy trzy. Dobra, szybko, szybko, szybko. Krowy. Zabijemy je, żeby ten jedzenie sobie wziąć. No szybko. Może zabita? Druga. I trzecia. Trzy. Już co to jest? Zombie villager. Oh no, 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 no. Czy gdzieś niedaleko jest wioska? Tylko właśnie gdzie? Dobra, lecimy dalej, dalej, dalej. Szukamy, szukamy miejsca. O, coś, co świeci. Zgaduję lawa. Bo nic innego. Nie. Kopalnia? Nie. Nie. Nie!
Dobra, to na tym zakończymy ten odcinek. Jezu, ale fail. Dobra, to na tym zakończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Z, y, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.